A gdy już jesteśmy swoich uczuć dostatecznie pewni, przysięgamy, że będziemy kochali, że będziemy w uczuciach stali, że nie zdradzimy i że do samej śmierci we wspólnocie małżeńskiej albo też w samej tylko wspólnocie wytrwamy. Później patrzymy na siedzącego przed nami człowieka, myśląc, nie jemu przysięgałem, nie jemu ślubowałam, nie z nim do śmierci być zamierzałam, nie jego onegdaj kochałam. A przecież przysięgamy najbardziej nawet szczerze, w największej wierze, z miłością i z oddaniem, z pewnością, że tak właśnie będzie, że słowa dotrzymamy, że na złe i na dobre przy nim, przy niej zostaniemy. Ale przysięgamy innym ludziom niż tym, z którymi po latach przyszło nam żyć. I przysięgamy jako inni ludzie niż ci, którzy przed laty przysięgali. Odmieniają nas chwile, które przeżywamy, książki, filmy, sny, krajobrazy za oknem podczas jazdy pociągiem. Odmienia nas sama nieodmienność dnia powszedniego, ta nieodmienność, która tłumi zarówno śpiew, jak i łzy, krzyk protestu i rozpaczy, czuły szept, skargę i stłumione przekleństwo. Zmienia nas codzienność, gdyż tłumi i obleka mgłami doliny zamyśleń, w które wchodziliśmy wieczorami, szukając w nich ciszy prowadzącej w sen. Odchodzące od nas i powracające uczucia natrafiają za każdym powrotem na inne brzegi, inne wydmy, inne sady i jeziora. Niektóre z nich, niektóre z tych krajobrazów chcemy zapomnieć, na inne czekamy z tęsknotą, o którą wcześniej byśmy siebie nie podejrzewali.
Bywa tak, że uczucia, które od nas odeszły, dopiero z daleka ujawniają swoją urodę, swoje prawdziwe kolory, że dopiero z pewnej odległości dostrzec możemy ich spójność i harmonię, albo uchwycić niedostrzegany wcześniej nadmiar ciemnych barw i dysonans w proporcjach. Nazbyt rzadko stawałaś ze mną przy oknie, aby patrzeć na mokre drzewo za szybą lub na chmurę na horyzoncie. Zbyt powierzchownie i niecierpliwie mnie słuchałaś. Za krótko, nazbyt pobieżnie patrzyłaś mi w oczy. Za często mijałaś mnie w progu ze spuszczonym spojrzeniem. Nie dostrzegałaś bliskiej łzy skrytej pod uśmiechem i wzruszenia wywołanego słuchaną niegdyś wspólnie melodią. Nie niepokoiło cię moje zbyt długie milczenie przy porannej kawie. Przestałaś pytać, co czytam, co myślę, co pamiętam z dawnych lat i z dawnych nas. Nie oskarżam cię o zabicie miłości, ale o brak uważności na uczucie. O to, że kiedyś przed laty raz jeden zapomniałaś mnie w progu przytulić, co sprawiło, że brak tego gestu stał się możliwy, dozwolony, a później zwyczajny. Być może jednak to ja jako pierwszy pominąłem kiedyś twoją potrzebę bliskości. I uczciwiej byłoby podzielić winę na dwoje, bowiem żadne z nas wtedy nie zaprotestowało. Dlatego, właśnie dlatego zaczęliśmy zapominać, iż nie ma pojedynczych przytuleń, bo każde z nich łączy się z innym i że brak jednego to brak ogniwa w łańcuchu, który spaja dwa światy. To wystarczyło, aby cała reszta zaczęła przydarzać się sama.